Witam na moim kanale. Kabelek przeszkadza. Otóż o moich kamykach. To już wiecie, ten jest najnowszy. Ten już znacie. Ten też. Tu jest taki duży. A tu jest taki kamyk, który widzicie. Gdy się go da, potem to można zobaczyć, że świeci. A duży są taki. Ale fajne jest to, że właśnie jak da się go tak, to widać, że elegancko. Oczywiście pomocnik musi sprawdzić, czy wszystko gra. Ale zostaw moje kamyczki. Kamyki wędrują na razie na bok. Lampkę wyłączę. No tu pamiętacie, jest, mam też taką drewnianą łyżeczkę. Widelca jeszcze szukam do pary, może kiedyś kupię. A tu mam te drzewko, tylko że właśnie popsuło mi się. Muszę tak włożyć, żeby się lampki oświeciły. Ten włącznik się zepsuł. No i tu te drzewko fajnie sobie świeci. Mam też jeszcze jedną rzecz, którą chciałem wam pokazać. Jest to taka żarówa. Już ją włączam, tylko jedną ręką to ciężko. Tak ona tu wygląda. Zawsze ją tu wieszam do góry. Świeci się, zaraz zobaczymy. O, taki efekt ona daje. Jeśli chodzi o to, cóż jeszcze chciałem wam pokazać? Jedną jeszcze rzecz, ale muszę ją... O, może będzie widać. Kotek taki. Jest to kotek akurat z cementu czy z gipsu. No a tu mam takie. Jeszcze cena nawet.
No i taka, nie wiem, czy to kłocica, bo ogon ma kłocica. Zawsze tam gdzieś są. Ale mówię, muszę jeszcze łyżkę. Łyżkę mam, to muszę widelec, może kiedyś nóż nawet. Nie wiem, co to było, bo nawet nie piszę, czy to było używane, czy to jako ozdoba. Nie mam pojęcia. Oj, nie chcę się jeszcze. Dzisiaj piątek, o materdy, ja nie chcę się iść jeszcze do pracy. Ale sobota i niedziela wolne. Oj. Może w sobotę będzie odcinek akurat z działeczki. Łapkę tam robię. Trochę rzeczy innych. Więc jak coś, zapraszam. Fajnie, że tych osób przybywa. Dzisiaj patrzyłem, 50 chyba 8 jest stałych, więc super, bo codziennie rośnie. Codziennie jest kilka więcej, więc o to chodzi. A tu mam taką tapetę. Tylko muszę jeszcze tam kawałkiem dokończyć. Jedna rolka jeszcze tam musi wejść. W tym roku muszę dokończyć to. A tapeta może fajna. Ja lubię taką. Jeszcze będę tapetę w salonie zakładał. Kiedyś może wam pokażę. Tylko sam się zastanawiam, czy cegiełki. Podobają mi się cegiełki, to raczej cegiełki będą. Pozdrawiam wszystkich, co oglądają. Zdrówka życzę na weekend. I byście mnie oglądali.